Przed chwilą pojawiła się nowa wersja Blendera. Tym razem jest to Blender cztery kropka zero. Zmiana w numeracji jest dosyć duża, bo poprzednią wersją była trzy kropka sześć. No i zmiany samych funkcjonalności też są całkiem spore. Siadaj wygodnie i sprawdźmy wspólnie, jakie nowe funkcje trafią w nasze rączki. Po pierwsze, opcja, o którą ludzie prosili od wielu, wielu lat. Light Linking. Jeżeli wiesz, o co chodzi, to pewnie już się cieszysz. Ale jeżeli nie wiesz, to już spieszę z wyjaśnieniem. Light Linking to taki myk pozwalający mówić Blenderowi, na które obiekty powinno wpływać światło. Brzmi słabo? Popatrz na to. Mamy taki obiekt i chcielibyśmy go ładnie oświetlić. Żeby to zrobić, musimy dodać kilka świateł po bokach i z tyłu. No i to światło z tyłu tworzy nam problem, bo bardzo mocno go widać na naszym tle. Słabo. Dlatego teraz możemy powiedzieć Blenderowi, żeby nie liczył tego światła dla naszego tła. Tym sposobem główny obiekt dalej będzie oświetlony, a tło zostanie takie, jakie było. Mega fajna sprawa, która niesamowicie ułatwi tworzenie renderów. A no i to samo można zrobić dla cieni. Inną wielką zmianą jest A G X. Mega dziwny skrót, ale uwierz mi, będziesz tego używał przy każdym renderze. Dawno, dawno temu Blender renderował obrazy i po prostu je wyświetlał na ekranie. To było niby ok, ale sprawiało, że dostawaliśmy problemy z kolorami na naszym obrazie. Zazwyczaj wszystko było albo zbyt ciemne, albo zbyt jasne. Właśnie dlatego kiedyś dostaliśmy coś takiego jak View Transform, czyli taki jakby filtr, w dosyć mocnym uproszczeniu oczywiście, który inaczej rozkłada kolory, przez co obrazy wyglądają dużo, dużo lepiej. Ta nowa opcja dostała cudowną nazwę Standard, ale szybko zostało zauważone, że i ona ma sporo problemów z tak zwanym klipowaniem kolorów. Gdy coś było zbyt jasne lub zbyt ciemne, to po prostu traciło wszystkie detale. Niezbyt fajnie. Później pojawił się następny View Transform o nazwie Filmic, który redukował niektóre z tych problemów, ale jednak nie wszystkie. Było to szczególnie widoczne w obszarach z wysokim nasyceniem kolorów. No i teraz pojawia się A G X, który jest taką jakby poprawioną wersją Filmic. Kolory będą bardziej realistyczne, nic nie powinno być zbyt jasne ani zbyt ciemne, no i działa to dużo lepiej przy światłach o dużej saturacji. Dużo technicznej gadki, ale w skrócie wszystkie rendery będą teraz wyglądały ładniej i bardziej realistycznie, a ty nie będziesz musiał nic robić. Kolejną nowością są narzędzia Geometry Nodes. Chodzi o to, że dotychczas wszystko, co robiliśmy w Geometry Nodes, było modyfikatorem. No i to samo w sobie jest całkiem fajnym rozwiązaniem. Ale co jeżeli nie chcemy mieć miliona modyfikatorów? Tutaj właśnie wchodzą te narzędzia. Za pomocą tych trzech przykładowych nodów możesz sobie zrobić na przykład system, który będzie ekstrudował i skalował zaznaczone ściany na dowolnym obiekcie w Edit Mode. A jedyne, co musisz zrobić, żeby go uruchomić, to wcisnąć F trzy, żeby odpalić wyszukiwarkę, no i tutaj wpisujesz nazwę swojego narzędzia. Ten przykład jest oczywiście mega prosty, żeby tylko pokazać, jak to działa. Ale ludzie już teraz robią dużo bardziej zaawansowane systemy, które mogą bardzo mocno zautomatyzować cały proces modelowania. Czyli no teraz możesz praktycznie tworzyć swoje własne dodatki do Blendera bez pisania ani jednej linijki kodu. Wszystko będzie się działo w nodach.
Zauważyłeś, że snapowanie, czyli przyciąganie obiektów lub geometrii do siebie w Blenderze działa dosyć, no, średnio? Załóżmy, że chcę przesunąć cały obiekt w taki sposób, żeby przykleił się do tego wierzchołka. Włączam przyciąganie u góry, ustawiam na wierzchołki, przesuwam obiekt i... no właśnie. W tej wersji możesz wcisnąć G, żeby rozpocząć przeciąganie, później B, żeby wybrać punkt przeciągania i teraz zwyczajnie poruszasz myszką i cały system pięknie działa. Straszliwie wnerwiało mnie to w poprzednich wersjach, a tutaj jest to takie proste i to bez żadnych dziwnych wygibasów. Bardzo dobra zmiana. To były te w moim odczuciu największe zmiany, ale są też takie trochę mniejsze, jednak mimo to całkiem istotne. Na przykład nowa strefa w Geometry Nodes. Poprzednio mieliśmy tylko jedną strefę, Simulation Zone, która co klatkę wykonuje wszystkie operacje, które się w niej znajdują. Tym razem dostajemy kolejną strefę, Repeat Zone. Jeżeli kojarzysz koncept pętli for z programowania, to będziesz wiedział, o co chodzi. Zamysł jest taki, że wszystkie nody, które w niej siedzą, uruchomią się tyle razy, ile wpiszesz w pole iterations. Dzięki temu nie będzie już trzeba duplikować jednego noda po trzydzieści razy, więc zmiana raczej na plus. Pozmieniał się też trochę domyślny shader Principled B S D F. Tak jak widzisz, zrobił się sporo krótszy. A to dlatego, że pojawiły się w nim panele, które możemy sobie zwijać, jeżeli nie są nam potrzebne. Fajny patent w sumie. No a poza tym to cały Principled został przebudowany od środka, dzięki czemu będziemy dostawać ładniejsze i bardziej dokładne efekty na naszych modelach. Ta wersja jest całkiem spora i mógłbym o niej opowiadać godzinami, ale żeby nie przedłużać, to jeszcze zarzucę tematem, że dostaliśmy poprawiony shader Principled Hair, to ten od włosów i futerka, Path Guiding, który może mega przyspieszyć czas renderowania naszych obrazów, totalnie zmieniony panel dodawania modyfikatorów, teraz wygląda tak jak wszystkie inne panele, jest podzielony na kategorie i w końcu można w nim używać wyszukiwarki. No i według mnie bardzo duża zmiana, której większość osób nawet nie zauważa. Dostaliśmy nową czcionkę w całym interfejsie Blendera. Zamiast Deja Vu Sans będzie teraz Inter. No ale mówię, możliwe, że nawet nie zauważysz różnicy. Jednak dla mnie zmiana bardzo na plus. Zmian i nowości jest oczywiście dużo, dużo więcej, ale ten film musiałby trwać z dwie godziny, żeby przejechać przez nie wszystkie. Jeżeli chcesz poznać bardziej szczegółowo wszystkie zmiany, to w opisie znajdziesz link do dokumentacji, w której wszystko jest ładnie opisane. Tylko no, trzeba trochę się naczytać. Jeszcze zanim uciekniesz, to powiedz mi w komentarzach, co według ciebie jest największą zmianą i czym jesteś najbardziej podekscytowany. Dla mnie jest to zdecydowanie Light Linking, ale A G X i Node Tools są bardzo blisko. Na pewno będę się nimi mocno bawił. Okej, dobra, to już wszystko. Więc ja już znikam poklikać sobie w nowego Blendera.